W resorcie Niegocin odbył się wyjątkowy wernisaż podsumowujący Międzynarodowy Plener Malarski Niegocińskie Inspiracje. To artystyczne spotkanie zgromadziło twórców z Polski, Ukrainy, Litwy, Armenii i Gruzji. Ludzi, których łączy pasja do malarstwa i wrażliwość na piękno natury. Przez kilka dni artyści pracowali nad swoimi obrazami, szukając inspiracji w mazurskim krajobrazie.
Plener z nazwy swojej jest ciekawy, bo zakłada, że wszyscy powinniśmy wyjść w plener, być w kontakcie z przyrodą, z otoczeniem, bo tutaj nie ukrywam, że w tym miejscu pierwszy raz jestem. Jest rzeczywiście bardzo malarskie, bardzo inspirujące. Otacza nas przepiękna przyroda. Dzięki komisarzowi Edwardowi Gałustowowi zostaliśmy wpuszczeni w te piękne okoliczności przyrody. Podoba nam się i są ludzie, którzy będą malowali i malują lasy, bo jest to im bliskie ich nastrojowości, ich potrzebie. Ja inspiruję się kolorami. Ja, sam temat niekoniecznie jest mój, ale zestaw kolorów tej jesieni tutaj, tego jeziora, prześliczne to wszystko jest, naprawdę, pobudza.
Efektem tych poszukiwań stały się dzieła pełne emocji, koloru i indywidualnego spojrzenia na otaczający świat. W sali wystawowej unosiła się atmosfera twórczej energii, a rozmowy z artystami pozwalały zajrzeć w ich wewnętrzny świat i lepiej zrozumieć źródła artystycznych inspiracji.
Zacząłem od realistycznych rzeczy, że to jest jakiś wyraz szacunku dla miejsca, do którego przyjeżdżam. Czyli chcę jedno, dwa, trzy dzieła zrobić e, dokładnie rozpoznawalne, żeby osoby, które przyjdą, e, a które mieszkają na tym terenie, żeby łatwo rozpoznały, że jest to coś z ich świata.
Wydarzeniu towarzyszyła muzyka na żywo. Dźwięki katarynki wprowadzały gości w niepowtarzalny nastrój, łącząc sztukę malarską z klimatem mazurskiego kurortu. W tym roku wernisaż wzbogacił się również o wyjątkowy akcent lokalny. W trakcie pleneru odbyły się warsztaty artystyczne, w których wzięła udział giżycka amatorska grupa artystyczna działająca pod przewodnictwem Romany Janiszewskiej.
Tu jest okazja po pierwsze zobaczyć różnych profesjonalistów, zawodowców przy pracy, a po drugie w takim szerokim gronie różnym, bo to naprawdę są absolutnie różne techniki, różne osobowości, różne sposoby widzenia świata.
Prace uczestników Gagi również można było podziwiać na wystawie, pełne szczerości, spontaniczności i radości tworzenia.
Często bywa tak, że ludzie na, naszego zawodu to też już to, to tra- często traktują to jako właśnie no, takie jakiś obowiązek, muszę malować, bo trzeba z czegoś żyć. Wiesz, i tak dalej. A tu naprawdę widać, że akurat większość, no znaczy wszyscy Ja myślę, że wszyscy uczestnicy tych warsztatów, oni nie muszą, oni, o, oni chcą, no, z miłości do tego.
Międzynarodowy Plener Malarski i Niegocińskie Inspiracje to nie tylko artystyczne wydarzenie, ale także spotkanie kultur, emocji i wrażliwości. To dowód, że Mazury z ich niepowtarzalnym światłem, spokojem i magią nieustannie inspirują twórców z różnych zakątków świata. Wernisaż w resorcie Niegocin stał się pięknym podsumowaniem tych dni, pełnych pracy, artystycznych odkryć i ludzkich spotkań.